Zapraszamy do zapoznania się z instrukcją korzystania z multiwyszukiwarki Primo, nowego katalogu Biblioteki Raczyńskich. W tym filmie pokażemy, w jaki sposób możesz dokonać zmiany hasła do konta czytelnika. Przejdź do okna logowania i kliknij przycisk pomocniczy na dole okna. Następnie kliknij odnośnik, który otworzy w nowym oknie stronę umożliwiającą restart. Prosimy, aby do zmiany hasła używać tylko numeru karty czytelnika. W przypadku przypisania jednego adresu e-mail do kilku kont czytelniczych, link służący do restartu hasła nie zostanie wysłany w ogóle. Wprowadź numer karty bibliotecznej i kliknij Wyślij. Na adres e-mail otrzymasz automatyczną wiadomość zawierającą link do zmiany hasła. Wprowadź dwukrotnie nowe hasło. Pamiętaj, że musi zawierać co najmniej 8 znaków. Po przejściu do katalogu możesz zalogować się, używając nowego hasła.